Złom dobry wszystkim. W piątek trzeciego grudnia dokonam teraz słynnego siorbnięcia zawodowego. Widzów o słabych nerwach proszę o chwilowe wyłączenie dźwięku. Zostałem anty-youtuberem, moi drodzy. Przepraszam, że powiedziałem do was moi drodzy. Yy, otóż widzowie, widzowie, ten oto człowiek jest anty-youtuberem. Ten człowiek to jestem ja. Dowód na to, ta czapka tutaj, to jest ta sama czapka, która jest na głowie tego człowieka, czyli na mojej głowie, zasilanej tymi oto suplementami. Zostałem anty-youtuberem i mam takie marzenie, ponieważ za tydzień, piątek dziesiątego grudnia są moje pięćdziesiąte pierwsze urodziny. <clears throat> Proszę wszystkich o niesubskrybowanie tego kanału. Powiem wam, kanał nazywa się Zawodowy Zbieracz Złomu. O ten kanał. I takie mam marzenie, że wiecie, że do piątku, do moich urodzin uda mi się osiągnąć <clears throat> uda mi się osiągnąć przez wasze niesub-, nie, niesubowanie i cofanie subskrypcji. Tego nie wolno pokazywać, bo, bo usuną mi kanał, więc na razie tutaj, nie wiem, na czapkę może, o, na czapkę. Yy, chciałbym wam pokazać tylko stan moich subskrypcji na dzień dzisiejszy i yy, jakie jest moje marzenie. Yy, moment, moment, już to robię. No więc tak, na dzień dzisiejszy nie będę pokazywał całej strony, tylko te subskrypcje. Jest tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt osiem subskrypcji. Ja mam takie marzenie, widzowie, żeby, żeby to było tysiąc. Jak osiągnę poziom tysiąc w moje urodziny, to będę zadowolony i to będzie mój prezent urodzinowy. I proszę jeszcze o jak najwięcej łapek w dół. Jak najwięcej łapek w dół, ponieważ e, no, zostałem dzisiaj antyjoutuberem i I mam nadzieję, że ten tysiąc subskrypcji osiągnę, bo teraz jest tysiąc, tam trzysta, prawie tysiąc czterysta, więc mam nadzieję, że tysiąc osiągnę subskrypcji do moich urodzin. Dziękuję za wszystkie wasze łapki w dół, za wszystkie <clears throat> krytyczne komentarze i pamiętajcie, zawsze dawajcie łapki w dół, zawsze piszcie krytyczne komentarze i usuwajcie subskrypcje, bo ja jestem anty-youtuberem. Gdzie to zdjęcie? O, tu reklama teraz, przepraszam. Dobrze, nie będę was zanudzał. Życzę miłego weekendu każdemu. Yy, Tak więc yy, łapki w dół, cofanie subskrypcji to jest to, co jest co na, siłą napędową anty-youtubera. A już na pewno, moi drodzy, już na pewno nie wpłacajcie waszych pieniędzy na tą zbiórkę. Nie wpłacajcie na tą zbiórkę, ponieważ jeżeli będziecie wpłacać, wtedy powiększy mi się ta suma tutaj i wtedy kupiłbym auto, dzięki któremu mój kanał by się rozwijał i subskrypcje poszłyby do góry, a tego wszyscy nie chcemy. Prawdziwy anty-youtuber yy, robi tak, żeby mieć jak najwięcej łapek w dół, jak najmniej subskrypcji i żeby nikt, nikt, ostrzegam was, nie wpłacał pieniędzy na tą zbiórkę. Nie, bo wtedy, bo wtedy może pójść w drugą stronę wszystko. Także wiecie, u anty-youtubera wszystko w dół. Pamiętajcie, nie subskrybujcie kanału, cofajcie subskrypcję. Coś tu włączymy, żeby było lepiej widać. Reklama, no. Yy. Jeszcze wam pokażę, jaki to jest kanał, żeby tego kanału nie subskrybować, filmów nie lajkować. Jeżeli komentarz, to tylko negatywny. I jak już wspominałem, na moje urodziny tysiąc subskrypcji osiągnę. Życzę sobie tego z całego serca. I pamiętajcie, żadnych pieniędzy na tą zbiórkę, żadnych, nawet dziesięć groszy, bo prawdziwy anty-youtuber nie może zarabiać, nie może mieć łapek w górę i nie może mieć subskrypcji poziomu większego niż tam, niż ma. Wszystko w dół, pamiętajcie, wszystko w dół. Miłego weekendu, pozdrawiam Was <clears throat> i do następnego, mam nadzieję, jeszcze gorszego filmiku.